Wow, wow, ale bubel. Jak PZ wyszedłem pochlebny, a skończyłem w klubie. Wow, ale bubel, o. Wstawiaj post na grupie, że lecę na kluby i wszystko mam w dupie. A jutro nagłówek, że porwałem Uber, ale mam pod kontrolą wszystko jak krupier. Język się suce rozwiązał, że trzeba go związać na supeł. Wzrok pilnie za nią podąża, ja zatrzymać tego nie umiem. Ona ma z cipki wodospad, ona nie wie, że jest w klubie. Nie skończyło się na sztuce, nie, nie byliśmy w teatrze. Znikają mi drinki magicznie, gdy tylko nie patrzę. Nie siadam przy barze, kolejka dla wszystkich, ja tylko zapłacę. Gratulują twarze, ja ich nie kojarzę, ja tylko zapłacę. 100 setek z cytryną doniesionych przez piękne panie na tacy, o. Olewam party i palę blueberry. Ona mi robi numery, a ja wtedy robię numery. Niech powie tej swojej kumpeli, co powie tej swojej kumpeli, że olewam party albo idę w party i palę blueberry. A, olewam party i palę blueberry. Ona mi robi numery, a ja wtedy robię numery. Niech powie tej swojej kumpeli, co powie tej swojej kumpeli, że olewam party albo idę w party i palę blueberry. A. Wow, wow, mamy basen. Wyszedłem na blanta, a wróciłem zmęczony z trasy. Się wiebie w ten basen, o. Wcale mi oświetla laser, odbijają od szkieł czarnych. W oczach mam piękny obrazek, nimi ubranie z niej zdarłem. W jej oczach to widzę kasę, zbytnio się tym nie martwię. Ona nie lubi mieć pracy, myśli, że ja się nią zajmę. Bujam głowę, znam ten, gapię się trochę jak Muppet. Hipnotyzują jej ruchy, nie jaram się dzisiaj rapem, a. Klepię ją w pupę, sadza na pufie swój kufer. Ta druga na drugiej, kręcą się panny jak para lufek. Wow, wow, mamy basen. Wyszedłem na blanta, a wróciłem zmęczony z trasy. Się wiebie w ten basen.
Olewam party i palę blueberry. Ona mi robi numery, a ja wtedy robię numery. Niech powie swojej kumpeli, co powie swojej kumpeli, że olewam party albo idę w party i palę blueberry. A, olewam party i palę blueberry. Ona mi robi numery, a ja wtedy robię numery. Niech powie tej swojej kumpeli, co powie tej swojej kumpeli, że olewam party albo idę w party i palę blueberry.
To Prada, wchodzę tu do klubu. Czarny dres, czarny dres, bandyta, wchodzę tu do klubu. Czarny dres, czarny dres. Ona nie zastanawia się, jak widzi żółte blachy. Ta siódemka, co podjeżdża, to moja, to nie taty. Wychowałem się w błocie i bagnie. Dziś okrety w złoto i siano. Gucci bandana w klubie jak Rambo. Drzwi samobójcze, Murcielago. Białe Air Force noszę je raz. OG kush, leci dym przez dach. Wchodzę do Żabki w ten Burberry płaszcz. Hajs to paliwo, dodajemy gaz. Twoja żona nie pije Coca-Cola. 10 koła, szampanem mogę oblać. To Prada, wchodzę tu do klubu. Czarny dres, czarny bandyta, wchodzę tu do klubu. Czarny dres, czarny dres.
Czarny, czarny dres, dres. W prawej kieszeni to jazz, jazz. W lewej kieszeni mam cash, cash. Bang, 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 okej. Belwe, Belwe, Pumpę, Pumpę, Jowe, Parti, Parti, Paris, Amsterdam. Coup de bouteille si tu cherches les bandits. Wchodzę do klubu, to palę jointa. Dawaj mi hajsa, nie płytę. GCBW znowu hity. Ciemne biznesy jak City. Wokół mnie sami bandyci. Popatrz, moi koledzy napici. Życzenia spełnia mi dżin Bombaj. Z nieba mi spadają pliki.
To Prada, wchodzę tu do klubu. Czarny dres, czarny dres, bandyta, wchodzę tu do klubu. Czarny dres, czarny dres.
Czarny dres to nie żałoba, jak wącha się towar, to w dresie, byku. Mercedes sam zaparkował, zakupy choroba, kupuję jak nie zmyku, byku. Dres bo słowiański przykuc, SMS, że seria czeka. Drogi dress code widać z daleka, kręć tego joint. Nie, bo ja jak to mi jeansowe spodnie. Ona samotnie by chciała koło mnie, lecz po pierwszej linii wygląda ułomnie.
To Prada, wchodzę tu do klubu. Czarny dres, czarny dres, bandyta, wchodzę tu. Czarny dres, czarny dres, czarny dres, czarny dres, czarny dres, czarny dres.